Czasami pożeramy film w całości, czasem dzielimy go sobie na osobne sesje, generalnie traktujemy go jako zamkniętą formę. Pomijając miliony teorii fanów czy doszukiwanie się easter eggów, zostaje nam jeszcze jedna rzecz. Zdarza się, że finał produkcji całkowicie różni się od tego, co właśnie obejrzeliśmy, a przynajmniej na poziomie pomysłu. Najróżniejsze decyzje na etapie pisania scenariusza, realizacji czy przemontowywania zmieniają finałowe sceny, poprawiają albo i niszczą odbiór zamknięcia historii. To też dziś zerkniemy na takie filmy, które w planach miały zupełnie inne zawiązanie akcji, a co za tym idzie widz niekoniecznie zobaczył pierwotny pomysł. No i oczywiście ostrzegam przed spoilerami. Zaczynamy od adaptacji książki. Generalnie mam wrażenie, że mało osób wie, że to adaptacja. Jestem legendą w formie pisanej wydano w 1954 roku. Pracę nad filmem rozpoczęto w 1994, ale problemy ze skryptem, zapotrzebowanie na scenę wartą 5 milionów dolarów i niezbyt udane poprzednie próby przeniesienia noweli na duży ekran pogrzebały te plany. W końcu dopiero końcówka 2007 pozwoliła nam obejrzeć nowoczesną historię ostatniej osoby na ziemi, której towarzyszy uroczy pies. Głównym bohaterem granym przez Willa Smitha jest lekarz i naukowiec militarny Robert Neville, starający się nie tylko odszukać antidotum na wirusa, który przy okazji wytępił całą populację, ale i przetrwać w świecie zmutowanych wampirostworów. Film kończy się optymistyczną nutą odnalezienia obozowiska ludzi śmiercią w bohaterskim poświęceniu, ale oryginalnie nie taki był plan. Całość miało zwieńczyć oddanie obiektu testowego wampiromutantom oraz morałem, że to ludzie stali się potworami dla nowej większości populacji. Postać Willa miała stać się potworem z szafy, legendą, ale nie ludzkości, a legendą miejską wśród wampiromutantów, boogiemanem porywającym innych. Tak lubię powtarzać wampiromutanty. W każdym razie film miałby o wiele mocniejsze przesłanie. Na szczęście możemy je zobaczyć w wersji reżyserskiej.
You are not alone.
A znacie 7? Ten film, gdzie Brad Pitt krzyczy, co znajduje się w pudełku, a pewien aktor wyklęty odwala jedną z najlepszych ról we współczesnym kinie kryminalnym? Cała historia opiera się na duecie bliskiego emerytury detektywa i świeżaka, którzy trafiają na trop seryjnego zabójcy, którego modus operandi opiera się o reinterpretację, albo właściwie dosłowną interpretację 7 grzechów głównych.
Scenerie są mroczne, pomysły na zabójstwa bardzo ciekawe, a atmosfera gęsta. Do tego na listach aktorów ukrywano to, kto wciela się w antagonistę mogącego stawać w podobnym szeregu co Hannibal Lecter. W którymś momencie ów morderca stara się nakłonić Brada Pitta, by ten go zastrzelił i stara się na wiele sposobów. Jednym z nich jest zabójstwo jego żony. I w dostępnej wersji faktycznie po pytaniu o pudełko pada strzał. Misja udana. Oryginał zakładał jednak nieco lżejsze zakończenie historii. To nie młody policjant ciągnie za spust, a Morgan Freeman oszczędzając swojemu partnerowi lata terapii. Przynajmniej tej poświęconej morderstwu, a nie braku żony. Całość miała kończyć kwestia przychodzę na emeryturę. Chyba dostępny wariant jednak działa o wiele lepiej.
I wish I could have lived like you do.
Shut up. The fuck you talking about?
Historii statku Nostromo i tego, jak w kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku, zapewne nie trzeba przypominać, ale to zrobię. Zahibernowana grupa ludzi i androidów transportująca rafinerię do wytwarzania wzbogaconej rudy odbiera nieznany sygnał SOS. Nie wiedzą oni jednak, że sami powinni wysłać SOS. O Boże. Na planecie znajduje się statek pełen kosmicznych jaj z facehuggerami. Oczywiście niezbyt rozsądnie obcy organizm dostaje się na statek i otrzymujemy jeden z najlepszych slasherów, który dodatkowo dzieje się poza naszą planetą. Strach, jaki wywołuje obcy kształt ksenomorfa? Masło maślane, jakby się tak zastanowić. Kreatywne podejście do świata i cholernie rozpoznawalna bohaterka Ripley. W finałowej walce to właśnie pani oficer i jej kot pozbywają się obcego poprzez wyrzucenie go w przestrzeń kosmiczną. Planowano jednak, by to kosmita zwyciężył. W ostatnich scenach miał zdekapitować Ripley i udać ludzki głos, kontaktując się z Ziemią. Ale no, trzeba było robić sequele.
This is Ripley, last survivor of the Nostromo.
He say you Blade Runner.
Tell him I'm eating.
Ostatnimi czasy stylistyka cyberpunka i neo-noir zawładnęła moim czasem wolnym. Od sesji RPG przez oczekiwania na grę, po odświeżanie klasyków kinematografii z tegoż gatunku. I tak się składa, że chyba najbardziej rozpoznawalnym reprezentantem neonowej przyszłości jest łowca androidów Blade Runner z 1982 roku. To już drugi film Ridleya Scotta na tej liście i druga adaptacja, lub może bardziej opowieść na motywach książki. Obraz opowiada o jednej z ważniejszych misji w życiu Ricka Deckarda. Ma on za zadanie zlikwidować czwórkę androidów replikantów, którzy w efekcie buntu stali się nielegalni. Mamy tu nie tylko oryginalną wizję świata, doskonałą obsadę z Harrisonem Fordem czy Rutgerem Hauerem na czele, ale i sporo przemyśleń dotyczących moralności, człowieczeństwa i szukania odpowiedzi na to, dokąd zmierzamy. Wiele dwuznaczności wynikających z najróżniejszych wersji filmu doprowadziło Do nieustających sprzeczek. Czy Deckard jest replikantem, czy też nie. W kinach na przykład wyświetlono wersję z happy endem i Rachel bez czteroletniego systemu zabezpieczeń. Niektóre wersje pokazywały tylko wspólną jazdę windą zakochanych, a potem dodano sceny ze snem o jednorożcu. Jak miało być w oryginalnym zamyśle? Bez happy endu, bez snów i bez głosu z offu. Jak jest według kanonu? Ze snem, ale bez happy endu. No więc jakiś kompromis jest.
28 days, 6 hours, 42 minutes, 12 seconds.
Pora na jeden z moich ulubionych filmów z jednym z moich ulubionych aktorów. Donnie Darko to dziwny film. Chłopiec miewa najróżniejsze wizje podczas lunatykowania, spotyka kolesia w przerażającym stroju królika, który przedstawia mu się jako Frank i przy okazji wspomina, że świat skończy się za 28 dni. Silnik spadający wprost na pokój Donniego, misja uratowania świata, czy raczej przywrócenia równowagi czasowej, światy równoległe i rozważania o seksualności smerfów. To tylko odrobina tego, co dzieje się w psychodelicznym świecie, czy to choroby psychicznej, czy dziwnych wydarzeń, bowiem wciąż nie określono, czy mamy tu do czynienia z halucynacjami, czy zaburzeniami. Siłą tego filmu jest interpretacja i rezonujące we mnie od 18 lat, choć może od roku bardziej, każde żywe stworzenie umiera samotnie. Finał przewiduje całe spektrum zniszczenia, od walącego się mieszkania po zrozpaczone osoby obserwujące wywóz zwłok bohatera. Nakręcono jednak pierwotnie planowane zakończenie, które na szczęście nie znalazło się w oficjalnej wersji. Zwijający się w konwulsjach Donnie przeszyty palem. Pięknem tego filmu są niedopowiedzenia, nie cios puentą czy prętem w twarz.
Like the only good teacher here.
Thank you.
No i na koniec zostawiłem sobie film, który zainspirował ów materiał. Joker to już milionowa próba podejścia do komiksowego klauna i księcia przestępczości z Gotham. Tym razem jednak zmieniono nieco zasady gry. Bez Batmana, przynajmniej nie w kostiumie, bez przerysowanego szaleństwa. Mocne zakorzenienie w komiksach wciąż jest, ale to wszystko wykonano ze smakiem. Dobre zdjęcia, wciągająca historia doświadczonego przez los chłopca z całym spektrum zaburzeń na wielu płaszczyznach, świetna muzyka i genialny Joaquin Phoenix. I jako że celem filmu było opowiedzenie na nowo historii Jokera, to prędzej czy później tego szaleńca trzeba było w pełni Narodzić. Myślę, że wiecie, o co chodzi. W finałowej scenie obserwujemy, jak policyjny radiowóz zostaje staranowany, a świeżo upieczony morderca staje się symbolem dla anarchii w Gotham City. W tym samym czasie obserwujemy po raz chyba setny, albo jeżeli nie tysięczny, jak rodzina Wayne'ów wybiega z Monarch Theatre i w jednej z alejek zostaje zastrzelona. Tym razem przez jednego z klaunów siejących zniszczenie na ulicach miasta. Sypią się perły, Wayne'owie nie żyją, ale jak wiemy z jednego z odcinków internetowego show Kevina Smitha, zasłyszał on od wiarygodnego źródła, że od postrzału miało zginąć troje Wayne'ów. Marta, Thomas i Bruce. To by były dopiero zawirowania w kanonie, prawda? I to tyle na dziś. Ten temat zasługiwałby śmiało na kilkugodzinną prelekcję i śledztwo ujawniające, że na drodze do realizacji filmów zakończenia wszystkich znanych nam produkcji zmieniały się setki razy. Czy to ze względów finansowych, czy trzeba było zrobić podkładkę pod sequel, czy po prostu to nie brzmiało dobrze. Nim jednak przyjdzie mi za jakiś czas powrócić do tego tematu, proszę Was o Wasze ulubione przykłady. Komentarze są do Waszej dyspozycji, a ja odmeldowuję się i do następnego razu.